No, sesję, proszę Państwa, z zamiarem po prostu podziękowania Państwu za wieloletnią, jedenastoletnią współpracę. Wiele godzin spędziliśmy wspólnie na rozmowach na temat gminy, problemów, które tej gminie towarzyszą. I chciałem za te chwile po prostu po, podziękować. Jest to kończąca się sesja, to znaczy sesja Rady, która kończy ten rok kalendarzowy i budżetowy. W związku z powyższym chciałem także złożyć Państwu życzenia najlepsze na ten nadchodzący rok.
Wszyscy dbamy o oświatę, ale jest granica, kiedy można ciągle zwiększać wydatki w oświacie. I ta granica nie może być co roku przesuwana o kolejny milion do przodu. Dlatego w oświacie również muszą nastąpić oszczędności. Proszę znaleźć, przejść po wszystkich ościennych gminach i znaleźć taki poziom komfortu, jaki świadczymy naszym dzieciom. Jest to naszym zadaniem i jest to naszym obowiązkiem i robimy to, ale muszą być wprowadzone oszczędności. Proszę Państwa, poczynając od oszczędności energii, a kończąc na oszczędnościach etatów. Proszę Państwa, szczególnie będę starał się zwrócić uwagę na oszczędności w godzinach nadliczbowych. Dokonałem analizy z całego roku godzin nadliczbowych nauczycieli w szkołach. I nie zgodzę się na to, żeby z godzin nadliczbowych w szkołach nauczyciele mieli ponad półtora tysiąca dopłaty do pensji.
A inni mają pół etatu albo w ogóle nie mają płacy.
A inni nauczyciele nie mają w ogóle y, pracy.
Albo na pół etatu pracują.
Dlatego o takie oszczędności chodzi i to jest ten milion zdjęty. I dlatego szukamy oszczędności, bo tam też musimy znaleźć. W tym przedszkolu mamy nasze dzieci. W tym roku adaptowaliśmy sąsiedni budynek do czasu, kiedy nie wybudujemy przedszkola. To, co zrobiliśmy, jest naszym udziałem i tam również staramy się o pozyskanie środków. Będziemy to z pełną determinacją wykonywać. Niestety, panie Andrzeju, już w tym momencie bez ciebie taką decyzję podjąłem, że w nowej kadencji nie będziesz zastępcą, rozumiem być może twoje rozczarowanie, ale to prawo i kompetencja burmistrza. I informuję również, że w ramach oszczędności, publicznie to mówię, nie zamierzam w najbliższym czasie obsadzać tego stanowiska. To wszystko, bardzo dziękuję.
Dziękuję.